Cześć, witajcie, tutaj Avi. Razem ze mną jest...
Pan Paula.
Tak, poprzedni odcinek, który dosłownie nagraliśmy przed sekundą, jest u Pauliny, jak ona otwiera prezent, więc zapraszamy serdecznie na kanał Pan Paula. Będzie oczywiście w opisie, wszędzie będzie, w opisie kanału nawet. Wszędzie go znajdziecie, więc serdecznie zapraszamy, żebyście zobaczyli, co Paulina wydropiła i jaką decyzję podjęła, czy lepiej otwierać, czy lepiej wymieniać, tak? Ja mam tutaj swoje
No, zobaczymy, jak sobie wypadnie.
250 i 250. Zobaczymy, czy będę miał... A nie będę spoilerował, czy będę miał szczęście. Nie powiem. Więc możecie sobie spekulować i się wszystko okaże, tak? Paulin otwieraliśmy tak partiowo 20-20. Nie tak jak zazwyczaj to robiłem, kiedy nagrywałem jeszcze bez głosu, więc się okaże. Dobra, to chyba można zacząć, tak? O, idealnie do tego trampoliny rzuciłem piłkę, więc zaczynamy. Po 20. Tylko sobie może dam na tą stronę. Dobra. No to pierw czerwone, tak?
Mhm.
Leci pierwsza partia czerwonych. Aha, przejdę sobie na tą stronę, bo jednak lepiej było, żeby jednak było widać, te prezenty spadają. O, dobra. No i lecimy.
Ojoj. <laughs> Dajesz, dajesz.
Okej, zaraz się okaże. O, D2, ale super.
A.
Nie potrzebuję tego.
Uuu, ale źle, uuu.
U, ale źle, D2. Znaczy nie, w sumie nie jest tak źle, no bo to jest 50 truskawek, zadaję 50 truskawek, więc aż tak nie mogę narzekać. Nie wypadło nic, same sywki. Może fajnie, że wpadł śnieg i bałwany. O, bilety, koks, bilety, giga dobrze. Bilety są tutaj mile widziane, są naprawdę dobrze widziane, tak? Dobra, kolejne 20. Nie, 30 teraz, bez 200. Mam 200 przy sobie. 30, więc 30 otworzę. I pierwszej prezentów. B5! O! B chcę otwierać, bo z B jest odznaka Świętego Mikołaja, ta czapka, tak? Jest genialnie w takim razie o to chodzi. Paulinie dużo powypadało. B, z tego co pamiętam.
Dobre chipsy. Pyszne.
No ja tam...
A chcecie chipsy?
B4! B4! No ja tam dokuczałem trochę na Paulinie odcinku, więc teraz ona będzie mi dokuczać, ale cicho, cicho bądź. <laughs>
Ale B4. Pyszne, no.
Drugie D2! <laughs> Przez ciebie mam powtórkę!
Dobrze, dobrze, ha, ha, ha.
No fajnie, że bilety wypadały, chociaż jakby patrzę tak nie bardzo jakby chciały, ale są niektóre bilety. Pojedynczo coś tu widać, że jest. B4. Ty, ale fajnie wyleciało, kurde, 3 relikty z 30. O jest, powtórka. Nienawidzę cię. No i tu już będzie nic. Bilety może najwyżej. Okej, w takim razie teraz lecimy kolejne 20 tych prezentów.
Może będzie jakiś relikt.
Dajesz! Ile ci jeszcze zostało?
Nie, no nie gadaj. Serio? Nic nie wypadło z 30?
Aha, ale słabo. Ha, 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 ha.
Jak co roku jest słabo, ej. Bo ja mam klątwę do otwierania prezentów, no.
Ha, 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 ale ci dobrze, ha, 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 będę świrować, ha, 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 ble, ble, ble.
Co? Dobrze mi? Dobra, otworzę teraz 50. 50 otworzę, może wypadnie z 50.
A, robię rytuały.
Dobra, szybko. D4. D4 to tak... No, nie chcę tego.
<laughs> Kraken zaś do mnie napisał, o co chodzi.
B1. B1. <laughs> Bo ten na plemieniu napisałeś coś przypadkiem.
No.
Ej, B1, super. To co ty chciałaś? A, tego ci brakuje. Ale jaja. Smutna Paulinka.
Co masz?
D, B1.
B1?
O.
Oddawaj.
Czekaj, dostałem coś jeszcze? A4. Pre. Nie potrzebuję tego. E2.
Oddawaj.
Ja generalnie chcę mieć...
O, daj mi E2.
E4 mam. Chcę generalnie mieć tak. Co jest? Ile reliktów powypadało?
O, E2 i E4 mi brakuje.
A3 jeszcze nie zauważyłem. Wiesz co? Ja chcę mieć A i B, na tym mi najbardziej zależy. Ale się, kurde, podrobiło reliktów. Czekaj, muszę wszystko tutaj pokazać. Ej, masakra, ale poleciała.
Dawaj mi E2 i E4. W tej chwili.
I B1, bo ci brakuje, bo Paulina będzie miała zaraz prawie pełne chyba wszystkie, tak, B. Ty, ale wiesz, jak dużo reliktów Ja pierdzielę, z 50 wypadło 5 reliktów, jakby co 10. <laughs> Ha, to 10 wypadł. Ja pierdzielę, D4, B1, E2, E4 i A3. Wow! <laughs> Ha, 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 ha z ciebie. Ale dobrze, ale ci tak dobrze.
Powiedz. A.
Dobra, 20 prezentów.
Nie no, ale ja mam więcej na razie reliktów. Zobaczymy, jak ci wypadnie dalej.
Więcej sensownych masz. Dobra, lecimy kolejne.
Ble, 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 ble.
<laughs> Spokój się. Bo tego nie wytnę.
<laughs> Nie wycinaj, będę świrować. Ty mi dokuczałeś, to ja tobie też będę dokuczać.
Ale nie w taki sposób. Ja ci dokuczałem animacjami.
Tak, właśnie taki, ble, ble. Cały czas mi wchodziłeś w słowo, ble, ble.
Z 20 nic nie wypadło, bardzo szkoda, bo powinno wyszło coś takiego, że raz na 20 powinno coś być, tak? A <laughs> tyle mogę powiedzieć. Dobra, ostatnie 100. Teraz otwieram po 50. Zobaczymy, co wypadnie. Dobra, na pełne. <laughs> Myk. Szybkie paluszki. Szybko 50.
Masz kurczakiem. A masz kurczakiem.
O, smaczny był. Zjadłem go w całości żywcem.
A masz.
Patrz, śnieg poleciał. To jest na pewno oznacza to, że będzie coś dobrego.
Patrz, masz rybę.
O, coś dostałem.
Ej, jakieś chyba.
<laughs> Z 50 dostałem jeden relikt.
Dobrze!
Ja nie mogę!
A ile ci zostało jeszcze prezentów?
Jeden relikt. 50 czerwonych. Bugowańsko tych przedmiotów. Śnieg popadał i chyba... O, co się stało? Ej, rozdzielczość chyba zepsułem. Muszę ją naprawić.
<laughs>
Dobra. Z 50 dostałem jeden relikt, rozumiesz?
Jupi, jupi,
E3.
jupi.
Jeden relikt z 50. Mega dobrze. Dobra, otwieram ostatnie 50 czerwonych i mam dosyć tych czerwonych, nie chcę już ich widzieć na oczy.
<laughs> Dajesz, dajesz.
Dostałem C6.
O!
C6. Nie chcę C! C jest no... O, i C1.
A ja chcę. To mi daj.
I C1 dostałem.
Ja mam C1 aż 3 razy.
Proszę B. Proszę, proszę B. Zaraz zrobię rytuał, żeby B powtórzyć. O, E4 powtórka. I ostatni...
Ha, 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 ha. Ja miałam lepiej, ha, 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 ha.
No miałaś lepiej. Ja mam jak zawsze katastrofę.
<laughs>
O, A4 jeszcze, powtórka kolejna wypadła. Ty miałeś 120.
Co miałam?
Ty miałeś 120 relikt, 120 prezent, a ja mam kuźwa co 50.
No.
A4. E4 znaczy. O, klikłem go przypadkiem, jakoś tak się pobugował. No nie, no tak słabo jest. Trzy relikty niby, ale powtórki! I takie bez sensu. Dobra, zielone, oby zielone okazały się szczęśliwe, żeby były dla mnie mega dobre. Ja może tu zatańczę nawet dla tych prezentów, żeby mi dały. Zaśpiewam im. O, ognisko im zrobię.
XD. Ojoj.
Gdzie jest to ognisko? A, tutaj. Za szafą, za tą kanapą, tak. I dla nich zatańczę. O. Jeszcze będę pierdział tęczą.
<laughs> Pierdział tęczo.
Dobra. Otwieramy. Cały rytuał zrobiony. Wypadnie B1, B2, B3, B4. Po kolei wszystkie z B będą wypadać, tak? Otwieram pierwsze 20.
Nie.
Co wypadło? Nie wypadło nic. To czemu tak dziwnie przeskoczyło?
Właśnie mi też tak przeskakiwało. Albo pewnie powtórka wypadła.
Okej, pierwsze 20. O, z pierwszych 20 nie wypadło nic. No to kolejne 30 otwieram. I z nich może będzie więcej szczęścia. Nie no, 4, 3, 2 i teraz będzie B2. Muszelka.
O, jak miło.
Muszelka. Ja nie mogę.
<laughs> A już słyszę, jaki podkur...
Nie no, jest giga dobrze. <laughs> Muszelki dostaję, których mam 250.
O.
Muszelka. No wiesz, chociaż mam już 70 biletów, mogę sobie skrzynkę kupić.
A ja mam 120 ileś.
Dobra, palę 50, bo nie chcę się denerwować. Ech, proszę. Niech coś wyleci fajnego.
Dajesz!
C5.
O! D5.
Ja powiem tak, z C, z reliktów C dostaje się brodę Mikołaja, kostium.
Ja nie mam.
Nie chcę kostiumu, ja chcę odznakę, ja chcę A bądź B. Proszę, gro, zrozum mnie. D6. No dobra, D to jeszcze będzie chociaż co najmniej truskawki 50, tak? Tego to się nie obrażam. O, co wypadło?
To jeden.
A C1, czyli coś, co jest dosyć tak częste.
No ja mam aż 3.
Ostatnie 5. Nie przeskakuj mi, proszę. 3, 2, 1 i... Muszla! Tak, o to chodziło! Muszla, muszla.
<laughs>
Dobra. Podsumujmy, co dostałem z tych 50.
Jedna.
Widzę, że powiem, to zaczęło świrować ze zrysowaniem dosyć chyba.
<laughs>
Poniosło Paulinę, Paulinę pandę. Paulina się panduje jak zawsze.
Nieprawda.
Ojej, ojej, naprawdę, nieprawda bardzo. Okej, jeszcze tam sobie spadają z góry te itemki, ale nie wiem, czy mi się chce ich klikać. Koniec. O, jednak okej. Dobra. Lecę teraz może 50, że tak do 20, żeby te to 100 i te 100 tak powoli sobie potem potwieramy. Ja w tym czasie chcę was zaprosić na kanał Pauliny, który będzie oczywiście w opisie, na mój drugi kanał, bardzo serdecznie zapraszam, na którym będą nagrywane inne gry, Terraria, Isaac, Scrap Mechanic, może w przyszłości, jak wyjdzie w końcu aktualizacja piekielna. No i bardzo serdecznie zapraszam, tak? Na nasz serwer Discord również zapraszam. A my tymczasem się złościmy, bo nic mi nie wypada fajnego.
No ty się złościsz, ja się z siebie śmieję, ha, ha, ha.
Komu piszesz, że się ze mnie śmiejesz? 5, 4, 3, 2, 1 i...
Oj, tam nie. <laughs> Nie mogę.
Z 50 nie wypadło mi znowu nic.
Dobrze, dobrze. Brawo.
Z 50 nie wypadło mi znowu nic.
Dobra, czekaj. A teraz zrobię ci rytuały. No nie, no już się zlituję nad tobą. Zrobię ci rytuały.
Dobra, <laughs> trochę cringe, przestań.
Niech Avi dostanie coś z B, B, B.
Tak, dobrze, właśnie. Słuchajcie, nie pamiętam, jak się nazywa ta, która stworzyła Transformice. Musimy się do niej, wiesz, do niej robimy rytuały. Ona nam na pewno spowoduje, że... O!
O, daj nam. <laughs> Szybszy, szybszy.
Szybszy? Lecimy szybszy.
Pa.
Dobra, lecimy 20.
O, zrób tak. Zrób tak.
A, 5 wypadło. Giga dobrze, bardzo dobrze.
Widzisz? Widzisz? Dajesz. Układy, szybko. O, bileciki, dobrze.
Bileciki.
Daję.
O,
No nie, to same muszle ci wylatują.
Nie, <laughs> nie odchodzi.
Ale same muszle praktycznie masz.
<laughs> D3.
Nie mogę. Ale biedny.
D3 jeszcze może wejść, jeszcze ujdzie. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O!
No i co by wypadało?
No nie, to muszle.
Muszelka, o to chodzi.
I co, to by było na tyle?
Jeszcze 80 mam.
Dajesz. Robię tańce.
Otworzę teraz 50 i na sam koniec otworzę ostatnie 30. A1. Zajebioza, ty! Dobra, na speedzie trochę. Szybciej co potwieram. Nie przeskakuj mi ekwipunek!
Ale mi też się tak robiło, dlatego tak mówiłam. <clears throat>
Okej. 4, 3, 2, B2.
I zieleń. <laughs>
I wiesz co mi wypadało? Wypadało mi tak. Powtórka. A1 za to jest super, ale powtórka C5. Jeszcze spadają z góry, czekaj, coś może jeszcze dropnęło. Nie. Ja jestem szczerze smutny.
Oj, no nie przejmuj się, dam ci wszystkie, które mi się powtórzyły.
Dobra.
<laughs>
Ostatnie 20. 30 znaczy, ale 20 otworzę.
Trochę tego jest.
Okej, jestem już, zgubiłem wątek, nie wiem co mówiłem. Ostatnie 7. A wiem już co. Transformice to jest hazard, pamiętajcie. Tutaj albo wygrywacie, albo płaczecie w poduszkę. Nie wypadło nic. Co jest?
No nie! Czemu usunąłeś wszystkie rysunki?
Nie, jak ktoś dołączył.
Aha.
Ostatnie 10.
No nie! A było tak dużo rysunków.
Spokojnie. Dobra, ostatnie 10 prezentów. Uwaga, otwieramy. <laughs> Ojoj, biedna. Dobra, przestań.
<laughs>
Nie wiem, że chyba dla żartów to robisz. 9. D6. Powtórka!
No nie.
Ostatnie 5. Czy wypadnie mi...
A ja mam też.
Czy wypadnie B2, B3 i B6? Przekonamy się. Czy wypadnie to wszystko.
Ja mam B3, nie musi ci wypadać.
Ostatni prezent. Uwaga!
Dobra, podsumuj.
Podsumowując, mógłbym uzbierać D.
O.
Brakuje mi dwóch, ale nie chcę D.
Przytul. No, <laughs> nie denerwuj się na mnie.
Przypadkiem. C mógłbym mieć, bo dwóch mi w C brakuje, ale nie chcę mieć ani C, ani D.
No, powiedz, co ci wypadło.
Z A, A2, A... O! Brakuje mi dwóch A.
No powiedz wszystko, co ci wypadło.
A1, A3, A4, A5. Brakuje mi A2 i A6, czyli mógłbym mieć odznakę. B1, B4, B5. Brakuje mi B2, B3 i B6. Tutaj w ogóle to masakra. C1, C2, C5, C5 i C6.
Ja mam B3.
Tutaj nie chcę tego w ogóle. D2, D2, D3, D4, D6, D6, E2.
Wymień się.
No, dobra, czekaj, to zrobimy po filmiku. Podsumowując, uważam, że czy lepiej wybierać, czy otwierać. Fajnie, że miałem dużo A, z tego jestem zadowolony. Dobrze, że nie miałem tyle powtórek, ale jak zobaczycie sobie, ile Paulina dostała w ogóle reliktów, to serio, to żałosne, ile dostałem. A przypomnę, że mieliśmy tyle samo prezentów. Nie, może ona miała szczęście, a ja mi normalnie poszło. Ja miałem pecha. Jak co roku, tradycyjnie uważam, prezentów się nie opłaca otwierać.
<laughs>
O, pozdrawiamy Krakersa. <laughs> Poprawi mi trochę humor. Dobra, kończymy ten filmik i ja idę płakać w poduszkę. Widzimy się kiedy indziej.
Nie musisz płakać, to się podzielimy. Jezu, świrze.
<laughs> Żartuję. Dobra, cześć, cześć.
<laughs> Czemu jakaś płacze?
Ja też płaczę.
Pa, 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 pa. Dziękujemy za odcinek. Znaczy za oglądanie.
Cześć, cześć.
<laughs>